Moto Świat, kanał tworzony z pasją. Ja jestem Andrzej, to jest kanał Moto Świat. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam najnowszą generację modelu HS od MG.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Model ten zadebiutował już w 2024 roku, natomiast to była poprzednia generacja, która odniosła duży sukces. Ta generacja druga, która jest dostępna u nas na rynku od 2025 roku, wygląda już zdecydowanie inaczej i myślę, że spodoba się większej ilości odbiorcom. Jest narysowana bardziej agresywnie, mamy tutaj smuklejsze reflektory, bardziej wyrazisty przód. Ogólnie cała bryła samochodu jest no po prostu ładniejsza, mniej stonowana od tego, co mieliśmy dostępnego w 2024 roku, czyli poprzednią generację. Tył samochodu również uległ dosyć dużej metamorfozie. Zobaczcie, mamy teraz światła, które przechodzą nam przez całą szerokość nadwozia i ten pasek po środku czerwony również świeci, więc wygląda to po zmroku naprawdę bardzo atrakcyjnie. Przypominam, że jest to MG, czyli obecnie marka chińska. Tak więc takie zabiegi stylistyczne są jak najbardziej na plus. To, co mi się nie podoba, to udawane atrapy wydechów, które są w dolnej partii zderzaka, oraz taki ala dyfuzor, który tak naprawdę niczemu tutaj nie służy. Również patrząc z tej perspektywy samochód naprawdę może się podobać, bo linia boczna jest jakaś, nie jest prosta. Ma tutaj takie fajne zabiegi stylistyczne, czyli mamy tutaj listwę chromowaną, która idzie od początku samochodu i kończy nam się tutaj, łączy nam się to z taką owiewką tylnej szyby. Oczywiście tylna szyba ma tutaj wycieraczkę, za co plus, bo nie wszyscy się decydują na wycieraczkę z tyłu. Z tej perspektywy ten samochód wygląda, jakby miał bardzo małe koła, natomiast możemy się pomylić, bo koła mają rozmiar 225 na 55 R19. Po prostu mamy tutaj dosyć masywne nadkola, dosyć dużo gumy, stąd też ta felga nie wydaje się na taką dużą, jaka jest w rzeczywistości. No i zobaczcie, mamy tutaj opony Pirelli, czyli nie mamy tutaj chińskich opon, więc to też na plus. Tutaj otwieramy pokrywę klapy silnika, pociągamy za nią dwa razy i wtedy właśnie nie musimy nic odblokowywać, więc to jest w porządku. Co jest jeszcze fajne, zobaczcie, nie musimy zwalniać tutaj żadnej blokady, tylko po prostu jeżeli otworzymy sobie maskę w kabinie pasażerskiej, to tutaj tylko ją podnosimy. Mamy teleskopy, nie ma kijaszka wstydu, jak ja to nazywam, nie ma tutaj żadnej dodatkowej blokady, więc podnoszenie tej maski jest naprawdę bardzo wygodne. A tak prezentuje się sam układ napędowy. Jest to jednostka 1.5 o mocy 170 koni, w tym wypadku połączoną z skrzynią automatyczną o 7 przełożeniach. W podstawie mamy sześciobiegowy manual. Mamy też do wyboru jednostkę hybrydową typu plug-in, czyli ładowaną z gniazdka. Ona ma już moc powyżej 270 koni, ale o niej będziemy sobie mówić, jak dostanę do testu taki samochód. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tej jednostce i o tym samochodzie, czyli wersji 1.5 170 koni w automacie, w wersji Excite, czyli bazowej. Również kolor tego samochodu jest bazowy, tak więc można powiedzieć, że dostałem taką bazową wersję doposażoną tylko w automat. Samochód w tej wersji, tak jak tu stoi, czyli jak wspomniałem Excite, kosztuje w promocji 118 900 w wersji z automatem, więc myślę, że jak na tak duży samochód segmentu pokroju Nissana Qashqai, Hyundai'a Tucson czy też Kia Sportage jest dosyć atrakcyjną ceną. A tak prezentuje się pilot do MG. Jest to system bezkluczykowy, natomiast w wersji Excite nie jest on w pełni bezkluczykowy, to znaczy, że samochód nam się sam nie otworzy i nie zamknie. Takie coś jest dopiero w wersji Exclusive. Tutaj, jeżeli chcemy sobie otworzyć lub zamknąć samochód, możemy to zrobić z pilota albo też z przycisku umieszczonego na klamce. Ok, to teraz dźwięk otwierania i zamykania drzwi. Taki pełny, naprawdę bardzo w porządku ten dźwięk. Sam boczek wygląda w ten sposób. Na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę ładnie. Mamy tutaj takie, co prawda, fejkowe przeszycie, ale jest to dosyć miękki materiał. Tutaj niestety, pomimo że to wygląda to dosyć ciekawie, inaczej niż u innych producentów, jest to twardy plastik. Troszkę szkoda, bo to jest miejsce, w którym mamy styczność podczas jazdy samochodem. Natomiast sam podłokietnik jest w miarę mięciutki i na plus, że tutaj ta rączka również jest ładnie tutaj przeszyta. Jak widzicie, mamy tutaj zaślepkę, ponieważ w tej wersji nie mamy elektrycznie składanych lusterek. Ona występuje w wersji Exclusive. Sam kieszeń w drzwiach wygląda w ten sposób. Dosyć pojemna, 1,5-litrowa butelka tutaj na wcisk się mieści, bo sprawdzałem. I tutaj też mamy dosyć takie ładne wykończenie. Dosyć ładnie się to prezentuje. No ogólnie uważam, że nie ma tutaj dramatu. Jak widzicie, możemy sobie wyregulować fotel elektrycznie kierowcy. Co ciekawe, fotel pasażera nie posiada żadnej regulacji, jeżeli chodzi na przykład na wysokość i nie jest elektrycznie regulowany, jest manualnie, tylko wzdłuż i kąt oparcia. Tak więc w tej wersji tak to właśnie jest rozwiązane. Ja teraz jestem dosyć wysoko umiejscowiony i zobaczcie, jeszcze wciąż mam 5 palców wolnej przestrzeni nad głową. Gdybym się obniżył, to tych palców miałbym chyba z 10. Tak to wygląda z perspektywy oczów kierowcy. Fajnie, że ta maska tak troszeczkę nam się tutaj wgłębia na środku, dzięki czemu mamy dosyć dobrą widoczność. Lusterka są tutaj duże, szyby boczne również, no i ta szyba tylna również nie jest taka mała. I teraz tak, jeżeli włączymy sobie bieg wsteczny, To mamy tutaj obraz z tylnej kamery cofania oraz mamy tylne czujniki parkowania. Co ciekawe, czujników parkowania z przodu w tej wersji nie ma, one są dostępne tylko w wersji Exclusive. No i teraz jeżeli skręcimy kołem kierownicy, to te linie również są skrętne i pokażą nam dokładnie, gdzie znajdzie się samochód podczas manewrów. Jest to dosyć wygodne. No i jak już jesteśmy we wnętrzu, to tak właśnie prezentuje się wnętrze nowego MG HS drugiej generacji. Kierownica jest naprawdę bardzo ładna, troszkę przypomina może tą z Volkswagena, a może się mylę, możecie dać znać w komentarzach. Niemniej mi się podoba. Widać, że jest to sztuczna skóra, nie jest to prawdziwa skóra, ale mimo wszystko dosyć dobrze leży w dłoni, więc nie narzekałbym. Troszkę nieintuicyjne jest tutaj opisanie tych przełączników, ponieważ do czego one mogą służyć? Nie mamy tutaj, na początku nie wiedziałem, jak w ogóle tutaj podgłośnić radio, bo tak, tutaj nigdzie nie widzę żadnych przełączników do tego stosownych. Tutaj na kierownicy też nie widzę żadnego plus minus, jest tutaj, ale to jest od aktywnego tempomatu. Więc no gdzie? No tutaj. Trzeba dać do góry lub na dół, a jeżeli naciśniemy na środek, no to wyciszymy. I co ciekawe też, tym samym przełącznikiem jak wciśniemy, resetujemy tutaj sobie zużycie paliwa. Obecnie mamy 11 litrów, pokonałem 7 km po mieście, więc no nie jest to spalanie zbyt małe. Natomiast przy dłuższej jeździe po mieście to spalanie może troszeczkę spaść. I też śmieszna rzecz, jeżeli chodzi o te zegary, jak już tu jesteśmy. Zobaczcie, jak mamy podpisane na przykład ciśnienie w kołach. Centrum zdrowia. <laughs> No ciekawe. Tłumaczenie jest przezabawne. I tak naprawdę za dużo tutaj wyświetlać informacji nie możemy. Mamy tak jakby dłuższe z okresu spalania informacje, krótsze, jaki mamy ciśnienie w kołach i tak naprawdę tyle. Nie mamy tutaj nawet informacji o stacji radiowej, nie możemy tutaj wyświetlić nawigacji, ja przynajmniej takiej funkcji nie znalazłem. Troszkę nie jest wykorzystany potencjał tych tutaj cyfrowych zegarów. Mamy dwa motywy, co prawda, które przełączamy sobie tutaj na tym ekranie multimedialnym, który został już troszeczkę poprawiony. Wiem, że na początku jak ludzie testowali te samochody, to ten system działał dosyć wolno. Teraz już działa to troszeczkę szybciej. Zobaczcie. Nie ma już aż takiej tragedii. Jedyna moja uwaga jest taka, że klimatyzacja jest tylko w tym menu. Jeżeli sobie przesuniemy, no to nie mamy dostępu do klimy. Możemy sobie tutaj, co prawda, z tego przełącznika ją uruchomić, ale żeby cokolwiek ustawić na tej klimie, no to niestety musimy przejść tutaj, kliknąć tutaj i dopiero możemy sobie ustawiać. I co ciekawe, w wersji Excite ta klimatyzacja jest manualna, sterowana elektronicznie. To tak opisuje to MG. Tak więc nie możemy sobie nawet tutaj ustawić, jaką temperaturę chcemy, tylko ustawiamy bardziej ciepło, zimno.
I siłę nawiewu i oczywiście kierunek nawiewu. I w zasadzie tyle. Jest to bardzo proste rozwiązanie. Szczerze, ja mam podobne w Cinquecento, więc ja jestem do tego przyzwyczajony i mi to jakoś tam może nie przeszkadza za bardzo, ale no na dzisiejsze czasy no to chyba jest troszeczkę coś nie tak. Ja wiem, to jest budżetowy samochód chiński, więc nie oczekujmy, że będą tutaj wodotryski, no ale mimo wszystko no, jest to dosyć dziwne. Sam system działa, może nie powiem, że super szybko czy coś, ale jest dosyć intuicyjny, jest dosyć fajnie to wszystko tutaj posegregowane. A jeżeli chodzi o te motywy, o których wspomniałem, no to mamy tylko dwa, gdzie na środku jest prędkość i w zasadzie tyle, bo ta prawa strona się nie zmienia, jest zawsze taka sama. I ja jeżdżę na tym inteligentna jazda, ponieważ tutaj wyświetlane są informacje z na przykład tego, co dzieje się wokół samochodu. Pokażę Wam to podczas jazdy. No i tak ten system się prezentuje. Mamy Apple CarPlay, Android Auto, natomiast jest to przewodowo, ale działa to już dobrze, nie zrywa połączenia, jak to miało na początku, z tego co wiem, że narzekali tutaj ludzie, więc zostało to poprawione i działa to w porządku. Jeżeli na przykład wejdziemy sobie do i właśnie tutaj ustawień, czy do głównego menu samochodu i chcemy szybko przełączyć się na Android Auto, to nie klikamy tego tutaj, bo wtedy nam faktycznie to nie zadziała. Natomiast klikamy wtedy na kierownicy tutaj ten symbol i wtedy wszystko jest ok. Ewentualnie możemy kliknąć tutaj i też nam się z powrotem przełączy na Android Auto czy tam Apple CarPlay, w zależności co mamy połączone. Dobrze, że producent zdecydował się chociaż na te kilka tutaj przełączników wyciągniętych poza ekran multimedialny, czyli do powrotu do głównego menu na przykład, czyli mamy na przykład teraz telefon, klikamy i mamy główne menu, do włączenia klimatyzacji, awaryjne, podgrzewanie przedniej i tylnej szyby. Teraz spasowanie, ciągniemy tutaj za ekran. Zobaczcie, zero jakiegokolwiek dźwięku. Pociągnijmy może za rączkę od drzwi. Też nic, jest pancerna, no betonowa. Dalej, konsola środkowa. No naprawdę wszystko jest bardzo solidnie spasowane. Naciskam i ciężko jest znaleźć miejsce. O, tu? Nie. Gdzie coś nam będzie skrzypieć, ruszać się jakoś mocniej, więc pod kątem spasowania i nawet materiałów nie jest tutaj źle. Zobaczcie, tutaj na górze mamy dosyć miękki materiał. Tutaj poniżej mamy przeszycie już prawdziwe, też z miękkim dosyć materiałem. To przeszycie z materiałem idzie nam tutaj dalej i ładnie to naprawdę się prezentuje, łącznie z tym wzorem kratki nawiewów, która jest tak jakby wydłużona. To naprawdę ładnie dosyć wygląda. Przypominam, że ten samochód kosztuje od 109 tysięcy obecnie i ja Wam pokazuję wersję bazową, więc naprawdę myślę, że nie ma co narzekać. Oczywiście poniżej jest już twardy plastik. O, ten schowek troszkę lata, tak?
Aczkolwiek podczas jazdy tego nie zauważyłem. Mamy tutaj poniżej, gdzie mamy styczność z tą konsolą środkową, również mamy przeszycie z miękkim materiałem. Podłokietnik jest dosyć mięciutki. No a teraz może schowki, to więc zaczniemy sobie od podłokietnika. Jest dosyć praktyczny ten schowek, jest ładnie tutaj wykończony na dole. Mamy wrzuconą tutaj taką matę, żeby nam się nic nie rysowało, czyli śmiało ja mogę sobie tutaj okularów wrzucić i wiem, że nic im się nie stanie. Tutaj mamy miejsce dedykowane na nasz telefon. Co prawda nie mamy tutaj ładowarki indukcyjnej w tej wersji Excite, ale w wersji Exclusive, z tego co pamiętam, ona się tutaj znajduje. Podłokietnik nie możemy w żaden sposób wyregulować, więc troszkę szkoda. Na minus, że jest to Piano Black, którego ja nie do końca jestem zwolennikiem, bo to się dosyć szybko rysuje. No ale jest jak jest. Mamy dwa solidne uchwyty na kubki, dwa porty USB-A, z czego ten po lewej stronie służy nam właśnie do podłączenia telefonu z systemem multimedialnym. Mamy jeszcze gniazdo zapalniczki 12V, schowek przed pasażerem, LEDowe oświetlenie, w żaden sposób nie wykończone, ale dosyć pojemny, myślę, że wystarczający. Kieszeń drzwiami już Wam pokazałem. Na podsufitce również LEDowe podświetlenie. I daszki przeciwsłoneczne również mają LEDowe podświetlenie z lusterkiem, więc naprawdę niczego tutaj nie brakuje. Lusterko, które też jest bezramkowe, fotochromatyczne. Nie, nie jest fotochromatyczne. Trzeba manualnie to niestety zmieniać. No to troszkę szkoda, no ale okej, nie można mieć wszystkiego. Szczególnie, że ta cena nie jest zbyt wysoka. A i mamy jeszcze jeden schowek, który znajduje się tutaj, zobaczcie. Taki mały, ale na jakieś drobne monety czy coś, jak znalazł. Tak wygląda ten boczek teraz po otwarciu, bo nie wiem, czy wcześniej było dobre światło. No naprawdę jest w porządku. Dźwięk zamykania tylnych drzwi również bardzo w porządku, tak jak i z przodu. No i boczki z tyłu, zobaczcie, są wykończone w ten sam sposób, co te z przodu. Producent tutaj nie przeoszczędził, a wiemy, że europejscy producenci tak często robią. Tutaj dalej mamy ten dosyć miękki materiał, tu jest twardo, tutaj mamy miękki materiał, tu mamy to samo przeszycie. No i kieszeń w drzwiach już mniejsza niż z przodu, ale również się znajduje, więc nie ma co narzekać. I tutaj również to ładne wykończenie wokół tego głośniczka i tej klamki, więc naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony. A zobaczcie na ilość miejsca. Fotel jest ustawiony pode mnie, czyli zobaczcie, ile tu jest miejsca. Spokojnie do 1,90 m, myślę, że osoby tutaj mogą usiąść. Mamy tutaj kieszeń za fotelem kierowcy i pasażera. Co ciekawe, mamy tutaj kratki nawiewów. Co prawda nie możemy sterować tutaj klimatyzacją, ale kratka nawiewów się znalazła. No i mamy dwa porty USB typu A poniżej. Sam tunel środkowy, zobaczcie, jest praktycznie niewystający, więc tutaj trzecia osoba również będzie miała bardzo dużo miejsca. Przestrzeni jest naprawdę tutaj sporo. Mamy oświetlenie LEDowe Uruchamiane tutaj w rączkach. Rączki są dosyć dobrze spasowane, zmontowane, bo ostatnio testowałem samochód, w którym te rączki latały. A same fotele posiadają tutaj Isofix. Są materiałowe. O, tutaj już widzę, że coś jest wygniecione, zobaczcie. Nie wiadomo, od czego to jest, więc nie będziemy tego oceniać. I podłokietnik z dwoma uchwytami na kubki, znowu z tym piano black. Jest dosyć mięciutki, więc ogólnie fajnie, że się tutaj znalazł, bo w budżetowym samochodzie wcale on tutaj nie musiał być. No i jeszcze rzut oka na deskę rozdzielczą z tej perspektywy, czyli z drugiego rzędu siedzeń. No sami przyznacie, że wygląda to dosyć nowocześnie i nie widać po tym projekcie i po tych materiałach, że jest to samochód budżetowy, który wyjściowo kosztuje w promocji 109 tysięcy złotych. No i bagażnik. Bagażnik w tej wersji jest otwierany manualnie, czyli ręcznie. W wersji Exclusive jest on elektrycznie otwierany i zamykany. Zresztą widać tutaj zaślepkę, że w wyższych wersjach może być elektrycznie otwierany. Roletka na takich fajnych prowadnicach, to jest fajne, bo łatwo ją się tutaj zaczepia. Mamy LEDowe oświetlenie bagażnika, co prawda tylko z jednej strony, ale LEDowe, więc fajnie. Sam bagażnik ma pojemność 507 litrów według tego, co podaje producent. Ja tak patrząc na ten bagażnik mam wrażenie, że jest troszeczkę tego miejsca mniej. Po prawej, po lewej stronie mamy takie siateczki, gdzie możemy sobie zawsze coś jeszcze odłożyć. Co ciekawe, nie mamy tutaj żadnego gniazda 12-woltowego, nie mamy tutaj żadnych haczyków, więc pod tym kątem troszeczkę niefajnie. Sam zestaw tutaj jakiś naprawczy, zobaczcie, znalazł się chyba w tym miejscu. Zestaw naprawczy, czy co tutaj mamy? A nie, mamy gaśnicę i apteczkę i kamizelkę, ok. Zobaczcie, zwróćcie uwagę na wykładzinę tego bagażnika. Przypominam, że jest to samochód budżetowy, a wykładzina wygląda jak w samochodzie jakiejś klasy premium. Nie często takie coś widujemy i dostajemy w samochodach. Raczej widzimy taki widok bez tej wykładzinki. Ok, i możemy sobie jeszcze tutaj, widzę, podnieść tą podłogę bagażnika i mamy dodatkową przestrzeń do zagospodarowania. Mamy również zestaw naprawczy, a myślę, że po wywaleniu tego styropianu moglibyśmy też sobie wrzucić tutaj koło zapasowe, bo z tego co wiem, to koło jest dostępne w opcji. Bagażnik, jak widzicie, składa się w proporcjach 60 do 40 i po złożeniu jego, zobaczcie, uzyskujemy tutaj równą przestrzeń załadunkową, więc to naprawdę duży plus dla MG HS-a. No dobra, czas się przejechać MG, zobaczyć jak jeździ ten samochód, bo to, że dobrze wygląda i jest dobrze spasowany, już wiecie. A czy równie dobrze jeździ? No cóż, jeżeli oczekujecie sportowych wrażeń, no to nie jest to produkt dla Was, bo jest to samochód, który jest nastawiony raczej na komfort. Zawieszenie jest tutaj dosyć komfortowe, przez to nie jest takie sprężyste i pokonywanie szybkich łuków no nie jest zbyt dobrym pomysłem.
Aczkolwiek samochód prowadzi się poprawnie, nie jest tak, że jakoś wyrzuca go czy coś, więc na to też tego bym się nie bał. 170 koni z silnika 1.5 i połączonego z automatem siedmiobiegowym, to jest dosyć fajne połączenie tutaj, ale jest jeden minus tego, a mianowicie spalanie. Spalanie w tym samochodzie jest dosyć wysokie. Ale są irytujące te systemy, nie mogę, nie mogę, za każdym razem je trzeba wyłączać. Skupiam się na jeździe! Cicho! A więc moi drodzy, spalanie po mieście wyniosło 7,5 litra na 100 km na dystansie 55 km. Test przeprowadzałem w mieście Warszawa. Jechałem naprawdę spokojnie, więc to jest naprawdę dobry wynik, w sensie bardzo niski wynik jak na ten samochód, bo jeżeli będziemy jeździć tak normalnie, to raczej bym się spodziewał spalania na poziomie 9 litrów po mieście. Spalanie przy 90 km na godzinę na dystansie 12,5 km średnie spalanie wyniosło 5,1 litra. Spalanie przy 120 km na godzinę na dystansie 16 km wyniosło 7,7 litra. Spalanie przy 140 km na godzinę, dodam, że jest bardzo wietrzny dzień, co chyba zresztą słyszycie, więc pomiar może być troszeczkę zawyżony. Na dystansie niemalże 10 km średnie spalanie wyniosło 11,2 litra na 100 km. No niestety powyżej 120 spalanie już dosyć mocno rośnie w tym samochodzie i no nie jest zbyt ekonomiczny ten samochód przy tych prędkościach. Wyciszenie przy 90 km na godzinę minimalne 52,1 dB. Naprawdę bardzo ładnie. Wyciszenie przy 120 km na godzinę minimalne 59,2. Wyciszenie przy 140 km na godzinę minimalne 60,5. Poza tym, jeżeli chodzi o jazdę tym samochodem, o manewrowanie, o widoczność, to jest naprawdę w porządku. Promień zawracania tutaj jest wystarczający, jak na tego typu samochód, tej wielkości. Lusterka są duże, przeszklenia szyb są wystarczające. Mamy w podstawie też kamerę cofania oraz czujniki cofania, ale tylko z tyłu. Czujników parkowania z przodu nie znajdziemy w tej wersji Excite. Jeżeli chodzi o system multimedialny, to jeszcze dodam, że jest on dosyć w porządku, nie przycina się za bardzo, działa w miarę płynnie. No czasem jak naciśniemy na przykład tutaj, o, no właśnie, skup się na jeździe. To jest największa wada tego samochodu. Czy to się nam...
Teraz zatrzymamy się, bo nie da się z tym jeździć, naprawdę się nie da z tym jeździć. Muszę wyłączyć kilka tutaj systemów, przepraszam Was, czyli między innymi rozkojarzenie kierowcy oraz alarm o przekraczaniu prędkości. To są dwie rzeczy, które należy wyłączyć zawsze podczas uruchomienia pojazdu, zanim nim ruszycie. Bo teraz tak, wracając do tego systemu multimedialnego. W nim jest zaszyte sterowanie klimatyzacją, co Wam pokazałem. I teraz jedziemy sobie samochodem, chcemy zwiększyć lub zmniejszyć temperaturę. No i co? Musimy oderwać wzrok na chwilę i spojrzeć tutaj na ten ekran multimedialny. No w końcu tak MG to zaprojektowało. No i co? System wykrywający nasze skupienie na jeździe od razu nas ochrzania, że nie patrzymy na wprost. Jest on nadwrażliwy, dlatego trzeba go zdecydowanie wyłączyć. Poza tym inne systemy, które nas tutaj asystują podczas jazdy, czyli utrzymywanie na pasie ruchu, czy też aktywny tempomat działają poprawnie, czy też pilnowanie, nawet jeżeli nie mamy włączonego aktywnego tempomatu, no to wtedy też utrzymuje nas na pasie ruchu, to znaczy, że pilnuje, żebyśmy nie zjechali na jedną lub drugą krawędź pasa, więc to jest bardzo w porządku. Ponadto ten system jest dosyć rozbudowany i przypomina mi na myśl troszeczkę ten z Tesli. Tak, z Tesli, dlatego że zobrazowanie tego tutaj na ekranie przed kierowcą na cyfrowych zegarach jest bardzo ładne i wychwytuje każdy pojazd. Jeżeli jest to większa ciężarówka, to pokazuje, że jest to właśnie większy pojazd, czy też dostawczy, czy osobowy. Wszystko jest tutaj ładnie zobrazowane. Nawet pokazuje, w jak pojazd porusza się po danym pasie, czyli jeżeli pojazd zjeżdża na przykład troszkę do prawej strony lub lewej, niekoniecznie nasz, ale właśnie te pojazdy przed nami, to również to tutaj jest zobrazowane na zegarach. Wygląda to fajnie, działa to sprawnie, tak samo jak aktywny tempomat, więc te systemy są jak najbardziej tutaj już dopracowane i działają w porządku. Natomiast jeżeli włączymy sobie ten aktywne utrzymanie na pasie ruchu, no to czasem jest tak, że trzeba się troszeczkę siłować z kierownicą, bo jeżeli my nie jedziemy idealnie po środku tego pasa ruchu, no to wtedy troszeczkę tak jakby siłujemy się z kierownicą, no bo system próbuje nas cały czas korygować, żebyśmy byli dokładnie w środku pasa ruchu. Oczywiście możemy ten system wyłączyć, jeżeli nas to irytuje. Troszkę szkoda, że te wszystkie systemy nie da się wyłączyć za pomocą jednego przycisku, na przykład jak ma to miejsce na przykład w Renault czy Daciach, bo mimo wszystko to byłoby wygodniejsze, takie spersonalizowane ustawienia bezpieczeństwa, które po włączeniu aktywacji właśnie tylko niektóre działają, te, które nam faktycznie są potrzebne i z których chcemy korzystać.
No ale tak poza tym ogólnie oceniam te systemy na plus. No poza tym przekraczaniem prędkości, bo to nie działa kompletnie, więc to trzeba wyłączyć na początku, tak samo jak zmęczenie kierowcy, czy też rozkojarzenie, to też trzeba wyłączyć, bo to jest zbyt nadwrażliwe. Pokonałem tym samochodem trasę z Warszawy do Wrocławia, pod Wrocław i muszę przyznać, że fotele, jak na standardowe fotele, są dosyć wygodne. Nie bolał mnie ani kręgosłup, ani też pupa po przejechaniu tych 300 paru kilometrów, więc uważam, że są jak najbardziej ok. Oczywiście nie jest to, nie wiem, jakaś S-klasa czy coś, ale nie ma tragedii. Ten silnik 170-konny jest dosyć żwawy, dosyć fajnie sobie radzi z tym samochodem, więc tutaj myślę, że należy go pochwalić. No poza tym wspomnianym spalaniem. Skrzynia biegów zmienia biegi tutaj dosyć płynnie. Czasem ma jakieś zawahania i jakieś lekkie szarpnięcia, ale jeżeli jeździmy w miarę płynnie tym samochodem, nieagresywnie, no to wszystko działa tutaj poprawnie. System multimedialny, wracając do niego, ma Android Auto i Apple CarPlay, o czym Wam wspomniałem omawiając wnętrze, natomiast jest to po kabelku, ale na plus jest to, że na przykład wiem, że wcześniej narzekali inni testerzy na to, że nie przełącza się z trybu nocnego na dzienny, no to ja teraz Wam przełączę światła i włączę je teraz i zobaczcie. Włączam światła i momentalnie nam się tutaj przełącza w tryb nocny. Włączę teraz dzienny tryb i momentalnie mamy ten tryb jasny, więc już z tym nie ma problemu. Sam system działa dosyć dobrze, lekko klatkuje, ale nie jest to już tak, jak było to pokazywane na początkowych testach tego modelu, więc śmiem twierdzić, że była tu jakaś aktualizacja zrobiona, dzięki czemu właśnie to poprawiono. No i czas sobie podsumować moją tygodniową przygodę z drugą generacją MG HS. Uważam, że zmiany, które wprowadził producent w porównaniu do pierwszej generacji, są jak najbardziej na plus. Samochód myślę, że teraz będzie podobał się większemu gronu odbiorców. Jest ładnie narysowany. Ma dosyć atrakcyjną cenę, a nawet bardzo atrakcyjną cenę, porównując do europejskiej konkurencji. Silnik jest dosyć żwawy, natomiast mógłby troszeczkę mniej zużywać paliwa. Nie wiem, jak to będzie w wersji hybrydowej, jak tylko ją dostanę, to oczywiście to przetestuję. Mamy tutaj dobre wyposażenie, dobrze zmontowany środek z fajnymi dosyć materiałami. Nie śmierdzi tutaj chińskim samochodem. Opony, jak widzieliście, też nie są chińskie, więc ogólnie uważam, że ten samochód jest naprawdę świetną propozycją na rynku i może tutaj odebrać duży kawałek tortu europejskim producentom. Jest to bardzo udany model i to jest idealny przykład na to, że nie musimy bać się samochodu chińskiego, bo może być on dobrze spasowany, dobrze wykończony, mieć atrakcyjną cenę, ładnie wyglądać. No kurczę, czego chcieć więcej? Jedynie teraz kwestia tego, jak będą serwisowane te samochody, ale myślę, że Chińczycy będą Będą robić wszystko, starać się, żeby te samochody były dobrze serwisowane, żeby kadra, która serwisuje te samochody, była odpowiednio przeszkolona, żeby właśnie sobie nie narobić potem problemów i żeby to nie był tylko krótkofalowy sukces tego producenta, tylko długofalowy, no bo myślę, że chyba im o to chodzi. To tyle, jeżeli chodzi o mój test MG HS-a. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym modelu, czy w ogóle zastanawialibyście się nad nim, jeżeli mielibyście do wyboru Tucsona, Kia Sportage, Nissana Qashqai i tak dalej. Czy zainteresowalibyście się takim samochodem, czy z racji, że jest to chiński samochód, to absolutnie nie. Czekam na wasze komentarze, jestem bardzo ciekawy waszej opinii. A na tym zakończam odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, naciśnijcie dzwoneczek. Jak zwykle widzimy się w niedzielę o godzinie 9. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego. Cześć!